Siema, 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 Jacob z tej strony, zaczynamy kolejny dzień, już dwudziesty ósmy styczeń, więc lecimy za siedem minutek rozmowa. Dzisiaj sobota, poległem ze wstawaniem, natomiast jutro w niedzielę za karę trzeba będzie wstać, za karę z przyjemności, bo nie cieszę się z tego. Obudziłem się około szóstej pięćdziesiąt i byłem bardzo, znaczy byłem bardzo, po prostu poszedłem się wysikać i potem wróciłem, położyłem się. Mega się słabo czułem ogólnie, ale teraz jest dobrze już. Nie będziemy narzekać, bo jest git. No więc lecimy, oglądam tutaj morning power upa i mm, jedzonko, owoce klasycznie i lecimy z rozmowami.
Slow teasing and right? And this, this higher form of consciousness, your will can control that, right? One of the powerful things that this gives you is it allows you to disidentify yourself from those emotions. And you now
No więc taki look, nowa fryzurka. Ogólnie fajnie, fajnie, podoba mi się zrobiona. Jeszcze kupiłem sobie ogólnie powder, ale to pokażę. Pierwszy raz ogólnie będę go używał. To jest taki mm, puder po prostu właśnie do buzz cuta, na przykład tak jak ja mam fryzurkę, to idealnie się nadał. Nadaje, więc ogólnie fryzurka mi się mega podoba. Taką jak chciałem. Też polecę tutaj fryzjera. Tutaj u nas na osiedlu, w sumie na drugim. Za chwilkę wrócę, ale mam rozmowę, więc później to pokażę. Okej, tak wyglądam. Ha, tutaj idealnie. Elegancko, podoba mi się. Kozak, jeszcze tylko muszę tutaj za chwilkę ogarnąć i lecimy. Jeszcze sobie kupiłem taki powder. Mega kozak.
Fucked and drank all night, acted all alright, had no need to fight tonight, tonight. Fucked and
Piękny stek i Iman. Jestem tutaj <clears throat> po rozmowach, też już po wstępnych działaniach. Teraz się u, zabieram za książkę, bo już jestem na samym końcu praktycznie. Jeszcze sto stron, dzisiaj, jutro i książkę kończymy. No i tutaj na mnie czekają pięć nowych, <laughs> więc fajnie będzie. No ta była gruba, więc też długo się ją czytało. No a jeszcze na razie nie będę plan-, nie kupuję, nie planuję kupować nowych książek, bo tutaj mam kilka do przeczytania, to są dokładnie tutaj mam i dwie. Jeszcze Biblię chciałbym przeczytać. Czytajcie dużo książek. Więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Właśnie teraz zamierzam iść się wykąpać. Dzisiaj nie było siłowni, bo myślałem, że pójdę sobie około dwudziestej pierwszej trzydzieści, ale zapomniałem, że dzisiaj jest sobota i jest do dwudziestej drugiej siłka, tak samo jutro. Więc jutro lecimy sobie na komorę normobaryczną, jak co tydzień o siedemnastej. I co? Siedziałem teraz około półtorej godzinki, tutaj uczyłem się skilla, o którym mówiłem wczoraj. Mega dużo wiedzy, mega dużo notatek robię, mega fajnie, mega mi się to podoba, bo akurat to jest ten skill, którego teraz potrzebuję. E, więc tak, jeżeli się podobało, zostaw lajka, subskrypcję, dzwoneczek, żeby być na bieżąco, jakiś ciekawy komentarz. No i do następnego. Siemanko.